14 i 15 września odbyła się kolejna pielgrzymka ludzi pracy do Częstochowy, organizowana przez NSZZ Solidarność. Region Podbeskidzie reprezentowany był przez związkowców, którzy udali się do Częstochowy 6 autokarami.
To jest przeżycie duchowe, nie? No, modlimy się za rząd, za kraj, za prezydenta, no i za nas, za nasze rodziny i za związek zawodowy Solidarność oczywiście.
Serdecznie witam i pozdrawiam 37. Ogólnopolską Pielgrzymkę Ludzi Pracy, zgromadzoną pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Józefa Kupnego, metropolity wrocławskiego.
Dawniej Solidarność w latach 80. miała wsparcie w Kościele, teraz to wsparcie jest wymagane jakby od nas dla Kościoła w tych trudnych czasach, które teraz mamy. Solidarność się bardzo mocno angażuje. Wczoraj byliśmy pod krzyżem, ale wcześniej był też różaniec wzdłuż naszych granic. Teraz modlimy się tu naszej Najświętszej Marii Panny. Jak co roku, to jest 37. pielgrzymka. My zawsze podkreślamy to, że jesteśmy związkiem chrześcijańskim i takim zostaniemy. Zresztą nasze wartości budowane są właśnie na wartościach społecznych Kościoła, więc uważamy, że taka postawa związku musi być widoczna nie tylko w samym związku, ale też i poza związkiem, czyli mówię dla społeczeństwa. A że trudne czasy są przed nami, no to widzimy dookoła, co się dzieje i jak wymaga to, nasza wiara wymaga od to, żeby po prostu pokazywać tą postawę chrześcijańską.
Bo człowiek pracujący ciężko, bez Boga, bez modlitwy, bez ideałów, będzie jak ptak z jednym skrzydłem dreptał po ziemi. To właśnie słowa naszego patrona. I my nie chcemy dreptać jak ten ptak po ziemi. Dlatego pełni wiary przybywamy na Jasną Górę, każdy w swoim intencji, aby podziękować Jasnogórskiej Pani za opiekę, za opiekę ludzi pracy.
Podczas tegorocznej pielgrzymki ludzi pracy do Częstochowy po raz pierwszy uczestniczył w niej premier rządu Rzeczpospolitej Polskiej.
Polacy
Zawsze szukali solidarności, poszukiwali ideałów. One oświetlały nam drogę, drogę naszych wysiłków. Wysiłków najpierw ku Wielkiej Rzeczpospolitej Obojga Narodów, potem wysiłków zmierzających do odzyskania niepodległości, a dziś znowu w nowym świecie, w nowych okolicznościach, nowych wyzwaniach, wysiłków, które mają obudzić naród do wielkości.
No to takie święto ludzi pracy coroczne, gdzie spotykamy się na Jasnej Górze, aby podziękować Panu Bogu i Maryi za opiekę nad światem pracy, nad nami, ale też jest, myślę, ważne nabrać siły na przyszłość.